Cześć, dzień dobry. Mam na imię Marta, witam Was na moim kanale. Jako Wasz internetowy kalendarz przypominam, że jest nowy miesiąc, lipiec, a co za tym idzie, czas na kolejne okienko w bingo. Zapraszam. Klasycznie, tak jak co miesiąc, najpierw opowiem Wam o tym, co udało mi się przeczytać w ramach czerwcowego bingo. W czerwcu czytaliśmy książki związane z religiami, z wierzeniami i tak dalej. Jako że ja miałam sesję i egzaminy, to nie przeczytałam tego, co planowałam. Udało mi się natomiast przeczytać jedną książkę, którą, słuchajcie, czytając, czułam, jak mi mózg rośnie. Czułam, jak po prostu, wiecie, nowe neurony mi się tworzą i opowiem Wam teraz o Bogu, czyli ludzkiej historii religii. Tutaj autor Reza Aslan, książka jest tłumaczona przez, już Wam powiem, przez Tomasza Sikorę. Tutaj autor, który sam jest wierzący i to z tego, co się zorientowałam, to bardzo głęboko, stara się tutaj w tej książce przedstawić nam Boga jako koncepcję. Nie jako, wiecie, tego jedynego słusznego, w którego on wierzy i dlaczego w niego trzeba wierzyć. Autor prowadzi nas tutaj przez historię i zaczyna bardzo wcześnie tę historię, bo w zasadzie zaczynamy już z tymi pierwszymi ludźmi, którzy gdzieś tam w jaskiniach zostawiali swoje malunki i między innymi na przykładzie tych malunków tutaj autor przybliża nam, jak mogła wyglądać, jak wyglądała właśnie religia tych pierwszych Homo sapiens. Prowadzi nas przez właśnie historię Boga, konceptów Boga, właśnie zaczynając od takiego Boga, który był niejako naturą, potem do bogów, którzy ucieleśniali naturę, następnie do bogów, którzy ucieleśniali jakieś, powiedzmy, idee, jakieś cechy, jakieś cnoty, aż do religii monoteistycznych, kiedy starano się właśnie przedstawić jakiegoś jednego, jedynego Boga, który również miał różne formy. To jest też coś, co autor zaznacza, że to nie Bóg stworzył nas na swoje podobieństwo, tylko ludzie stworzyli Boga na podobieństwo swoje. I stworzyli oni takiego Boga, taki koncept Boga, który akurat pasował do jakichś realiów politycznych, do jakichś realiów społecznych, do logiki, która kierowała daną grupą. To jest bardzo prosta, krótka, zwięzła i na temat książka, którą naprawdę, naprawdę Wam polecam. I tym samym przejdziemy sobie do tematu na lipiec. Temat na lipiec zatytułowałam Przychodzi baba do lekarza, a lekarz też baba, wiadomo. I w lipcu będziemy czytać książki na tematy okołomedyczne. Będziemy czytać książki na przykład o jakichś postaciach, być może jakieś biografie lekarzy, być może książki o lekach, być może książki o jakichś alternatywnych sposobach leczenia, ale też o historii medycyny. Medycyna jest czymś, co mnie interesuje, chociaż nie wiem, czy to nie jest powiedziane trochę na wyrost, bo od paru dobrych lat moje zainteresowanie medycyną polega na czytaniu Wikipedii. Czytam na Wikipedii o chorobach, o jakichś lekarzach, którzy na przykład jakąś chorobę odkryli albo opisali i bardzo dużo czasu na to poświęcam. I stwierdziłam, że taki temat medyczny dla mnie przynajmniej będzie bardzo wdzięczny, bo nadal będę w swojej strefie komfortu, nadal będę czytać o czymś, co mnie interesuje, a pozwoli mi wyjść poza Wikipedię i poznać trochę książek. Standardowo powiem Wam, co ja chcę przeczytać, standardowo też polecę Wam kilka książek, ale zanim to zrobię, to w tym odcinku również mamy gościa i oddajmy głos Agaci z kanału Shubiektywnie.
Cześć Wam wszystkim, cześć szczególnie do Ciebie, Marta, bardzo dziękuję za zaproszenie mnie do tego odcinka i bardzo się cieszę, że mogę opowiedzieć o książce, o której kiedyś mówiłam zdecydowanie więcej, a później jakoś tak straciłam ku temu szansę, nie miałam tak bardzo wielu okazji, a to jest naprawdę dobry reportaż. Jest to W ciemnej dolinie, rodzinna tragedia i tajemnica schizofrenii Roberta Kolkera. Przełożył tę książkę Jan Dzierzgowski i tak jak wskazuje tytuł, jest to historia rodziny, która miała bardzo dużą styczność ze schizofrenią, ponieważ rodzina Galvinów miała 12 dzieci i 6 synów było chorych na schizofrenię. I autor tutaj zastanawia się, czy bardziej chodziło o kwestie genetyczne, czy bardziej chodziło o kwestie środowiskowe, które przyczyniły się do rozwoju tej choroby. A tych kwestii środowiskowych było naprawdę dużo, ponieważ Mimi i nie pamiętam, jak się nazywał Dan. Dan to był ojciec, oczywiście Mimi była matką. Dan i Mimi nie byli najlepszymi rodzicami i oni robili sobie dzieci z dwóch, że tak to ujmę po prostu, bo oni po prostu te dzieci robili masowo, oni produkowali. Produkowali te dzieci ze względu na, po pierwsze, kwestie religijne oczywiście, a także ze względu na to, że oni byli takimi raczej medialnymi osobowościami, takimi bardziej publicznymi i to, że mieli tyle dzieci, przynosiło im też jakiegoś swego rodzaju rozgłos. Więc Mimi nawet kiedy dostała zakaz od ginekologa zachodzenia w kolejne ciąże, bo ona była praktycznie cały czas w ciąży, to nie posłuchała, ponieważ Dan jako mężczyzna, ta historia miała miejsce jakoś myślę tak w połowie lat 20., jeśli dobrze pamiętam, więc Dan jako mężczyzna miał też inne sposoby na to, miał też inne okoliczności ku temu, żeby stać się właśnie osobą bardziej popularną, a Mimi głównie była popularna za sprawą właśnie tego, że była cały czas w ciąży. Galvinowie też mieli ten problem, że oni zajmowali się, w jakiś sposób zajmowali się ptactwem. Ja nie wiem, czy to można nazwać hodowlą, nie wiem, czy to można nazwać wychowaniem, ale w każdym razie oni zdecydowanie mieli więcej doświadczenia w obcowaniu z dzikim ptactwem niż z dziećmi. No i te schematy, które wykorzystywali w obcowaniu z ptactwem, wykorzystywali także w wychowywaniu dzieci, jeśli tak w ogóle można powiedzieć. Pierwsza część tej książki to jest to tło rodzinne i widzimy, jak wyglądało właśnie wychowanie, może raczej brak wychowywania tych dzieci przez Galvinów. Młodsze siostry tutaj w pewnym momencie zostały bardzo mocno sparentyfikowane i po prostu przyjęły rolę takich małych matek.
Siostry miały też naprawdę duże problemy w relacjach z braćmi, no bo bracia, którzy zaczynali przejawiać właśnie jakieś objawy schizofrenii, te objawy były po prostu zupełnie lekceważone. Ci bracia się między sobą bili, no mieli te różne epizody schizofrenii, mieli jakieś przywidzenia, majaki i w związku z tym, że rodzice w ogóle nie ingerowali w relacje dzieci, w relacje pomiędzy dziećmi, bo nie ingerowali nawet w relacje pomiędzy sobą i dziećmi. Oni w ogóle tych relacji nie rozwijali, po prostu te dzieci robili, a później co się z nimi działo, to się z nimi działo. No i te siostry też żyły w ciężkich warunkach, a oczekiwano od nich tego, może nawet nie oczekiwano, one po prostu jako te dzieci, na które spadła rola rodzica, one po prostu czuły się odpowiedzialne za braci. Jeden z braci tutaj, jeśli dobrze pamiętam, bo ja tę książkę już jakiś czas temu czytałam, ale pamiętam, że historia jednego brata, historia hospitalizacji jednego brata się tutaj bardzo na pierwszy plan wysuwała i on też nigdy nie mógł tak naprawdę sobie w pełni z tą chorobą poradzić, bo no nie miał po prostu warunków rodzinnych, nie miał osoby, która mogłaby się nim w pełni zaopiekować, bo matka tego nie robiła, siostra miała też swoje życie, więc były tutaj na pewno bardzo ciężkie warunki do tego, bardzo sprzyjające warunki do tego, żeby się ta schizofrenia rozwijała i żeby była nieleczona. W drugiej części dowiadujemy się też trochę więcej o samej chorobie, o leczeniu, o kontrowersjach związanych z tą rodziną, to znaczy o kontrowersjach, takich kontrowersjach medycznych, to znaczy cała rodzina Galvinów była tak naprawdę obiektem tych badań medycznych i lekarze starali się na podstawie tej rodziny postawić tą ostateczną opinię, czy schizofrenia to jest kwestia genetyczna, czy jest to kwestia bardziej środowiskowa. Autor tego reportażu jest zaangażowany, widać po stylu, w jaki ta książka jest napisana, że on jest zaangażowany bardzo w tę sprawę, ale według mnie idealnie udało mu się wyważyć to zaangażowanie i też usunięcie się gdzieś na drugi plan, ponieważ to jest książka, w której on w pełni oddaje właśnie przestrzeń Galvinom, praktycznie każdemu członkowi rodziny, bo dowiadujemy się też trochę właśnie o samych rodzicach, o ich przeszłości, o ich dzieciństwie. No i oczywiście o dzieciństwie każdego z dzieci Galvinów. Widzimy, jak się rozwijali, czy może też nie do końca jak się rozwijali i też jak sobie radzili albo nie radzili w dorosłym życiu. Naprawdę bardzo Wam tę książkę polecam. Ja jej słuchałam w ogóle w audiobooku i jest to coś świetne. Świetny, świetny wybór na audiobooka, ponieważ ta książka się w jakiś dziwny sposób płynie. Nawet nie wiem, jak Wam to wyjaśnić, bo no to jest ciężki temat, ale to jest też fascynująca historia. Co prawda przykra i niestety Kosztowała życie, może nie dosłownie, jeśli dobrze pamiętam, to nie dosłownie kosztowała życie tej dzieci, ale jednak no, trudno się w dorosłym życiu z takiej traumy otrząsnąć. Bardzo Wam polecam, naprawdę świetny reportaż. Ja go będę chciała przeczytać jeszcze raz i jest to jeden z moich ulubionych reportaży dotyczących kwestii medycznych.
To były polecenia Agaci. I ja teraz przejdę do swoich poleceń. Ja ich tutaj nie mam jakoś dużo, bo tak jak mówię, moje zainteresowanie medycyną ogranicza się do Wikipedii i czasami jakiejś książki przeczytanej. I chciałabym zacząć od książki pod tytułem Wielkie Zmęczenie, czyli książki, która przedstawia nam cukrzycę. Przedstawia nam zarówno samą chorobę, to jak ona funkcjonuje, jakie tam działają mechanizmy, co się może wydarzyć, kiedy stężenie cukru we krwi jest za wysokie, za niskie. Książka, która po prostu pokazuje osobom, które na przykład nie wiedzą dokładnie, czym jest cukrzyca, tam wiedzą mniej więcej, o co chodzi. Osobom, które nie mają w swoim otoczeniu osoby z cukrzycą, pokazuje tym osobom, jak cukrzycę jako chorobę traktować, bo tam jest nawet taki fragment przytoczony, gdzie czyjaś wiedza na temat cukrzycy, tego jak działa, dosłownie uratowała komuś życie. Jako że cukrzyca może prowadzić do stanu bezpośredniego zagrożenia życia, to uważam, że warto jest wiedzieć, co w takiej sytuacji robić. To jest jedna rzecz, czyli samo przedstawienie choroby, ale też książka pokazuje nam historię cukrzycy, historię leczenia, historię w zasadzie od wynalezienia insuliny aż do drukowania 3D pewnych, powiedzmy, fragmentów trzustki, które nadają się do przeszczepu. Książka bardzo ciekawa, ja tam co prawda miałam jeden zarzut do jednego konkretnego akapitu, ale i tak uważam, że warta przeczytania. Kolejna książka tym razem już skupia się na historii, a konkretnie na historii psychiatrii. Jest to książka pod tytułem Czarna owca medycyny. Autor tutaj przedstawia nam historię psychiatrii, historię leczenia, tego jak kiedyś leczono, jak leczono teraz, jak odkrywano pewne zaburzenia psychiczne. Następnie książka pod tytułem My skrajnie otyli, bardzo dobry reportaż właśnie o otyłości. I o tej otyłości w tej książce opowiedzianej jest z wielu perspektyw, bo wypowiadają się same osoby otyłe, wypowiadają się osoby z rodziny, czy też opiekunowie osób chorujących, wypowiada się personel medyczny, psycholodzy, wypowiada się też ktoś z branży pogrzebowej. Jest to książka, która z taką dużą wrażliwością podchodzi właśnie do tego tematu. Kolejna książka, którą sobie tutaj zapisałam, żeby Wam powiedzieć, to jest Ojczyzna moralnie czysta. I to jest książka, która przedstawia początki HIV w Polsce. Dla mnie to nie jest jakiś niesamowity reportaż. Mnie ta książka troszkę rozczarowała, chociaż nie mogę jej odebrać tego, że bardzo konkretnie pokazuje konkretne osoby, konkretne instytucje. To jest taki moment w historii, mam wrażenie, który kojarzony jest zwykle ze Stanami Zjednoczonymi. Zwykle się właśnie mówi o epidemii AIDS w Stanach Zjednoczonych, ale to nie był jedyny kraj dotknięty tym. I właśnie ten fragment, ta kwestia właśnie HIV i AIDS w Polsce To jest, mam wrażenie, takie troszkę pomijane i zsuwane na margines. Uważam, że warto wiedzieć po prostu. I jeszcze jedno mam dla Was polecenie, czyli Głośnik w głowie, reportaż o leczeniu psychiatrycznym w Polsce. O tym, jak ono wygląda, jak dużo brakuje do tego, żeby było idealne, jak dużo jest może nie tyle co zaniedbań, ale po prostu jakichś braków tutaj konkretnie w tym sektorze. Książka, która no, zostawia z takim poczuciem, że jest beznadziejnie i jak ma być lepiej. To jest taka książka, która troszkę przygnębia, przybija, ale też oddaje głos różnym, różnym osobom, które właśnie przedstawiają, jak to wygląda z ich doświadczenia. Teraz z kolei przejdę do książek, które mnie interesują, książki, które ja chciałabym przeczytać. Ja ich sobie tu wypisałam, no konkret. I ja jestem świadoma tego, że ja ich wszystkich nie przeczytam, ale to jest dla mnie taka pula, z której coś tam sobie będę wyciągać. I już Wam tutaj mówię po kolei, co mam wypisane. Po pierwsze mam dwie książki Jürgena Thorwalda. Pierwsze to jest Stulecie chirurgów, czyli historia chirurgii. Jak wyglądały procedury kiedyś, jak dochodzono do tego, aby procedury wyglądały tak jak dzisiaj. Ale też z tego, co wiem, są tam historie konkretnych pacjentów i konkretnych lekarzy. Oraz druga książka tego autora, czyli Kruchy dom duszy, to z kolei jest historia neurochirurgii. Następna książka to książka Inwazja uzdrawiaczy ciał autorstwa Matthew Hongoltza Hetlinga. To jest książka o tym, co się dzieje aktualnie w Ameryce w związku ze służbą zdrowia. To, jak ludzie po pierwsze przez to, że nie stać ich na profesjonalną pomoc medyczną, po drugie przez to, że tracą zaufanie do personelu medycznego, skręcają w stronę medycyny alternatywnej. I ta książka ma właśnie przedstawić zależności między sytuacją taką społeczną, polityczną w Stanach, a właśnie tą alternatywną medycyną, tymi alternatywnymi sposobami na leczenie i pokazać, co stoi za tym, że ludzie się na to decydują. Następna książka, książka na temat, który mam wrażenie przez ostatnie parę lat jest bardzo gdzieś tam na czasie. Dużo podcastów powstawało na ten temat, dużo jakichś kanałów popularno-naukowych również o tym mówiło. Chodzi mi konkretnie o książkę pod tytułem Imperium Bólu autorstwa Patricka Raddena Keefe, czyli książkę o rodzinie Sacklerów. Rodzinie Sacklerów, która wypuszczając na rynek OxyContin, lek przeciwbólowy, lek opioidowy, rozpoczęła de facto kryzys opioidowy, z którym Ameryka mierzy się do dzisiaj. Ja nie mam jakiegoś wielkiego parcia na tę książkę, bo dużo wiem o samym tym precederze, o samej tej rodzinie, właśnie o tym, jak potem ten kryzys opioidowy się rozwijał z innych źródeł, po prostu właśnie z jakichś podcastów, z jakichś artykułów na Wikipedii, więc nie mam parcia na tę książkę, ale sam temat jest bardzo ciekawy. Być może jeśli jednak po tę książkę sięgnę, czy to teraz, czy to kiedyś tam w przyszłości, być może dowiem się czegoś więcej. Kolejna książka, która też mnie interesuje w zasadzie od dnia polskiej premiery, to jest tytuł Wybrakowane autorstwa Elinor Cleghorn. To jest reportaż o tym, jak badania medyczne, jak rozwój medycyny pomijał kobiety.
Jak przez te wszystkie lata kobiety były pomijane w badaniach, a co za tym idzie, dużo współczesnej medycyny jest po prostu do kobiet nieprzystosowana. I to, że coś działa u mężczyzn, to, że jakaś choroba ma taki a taki przebieg u mężczyzn, nie znaczy, że będzie to wyglądać tak samo u kobiet. Ale mimo to wszelkie badania, wszelki rozwój w dużej mierze opiera się na badaniach wśród mężczyzn. W tej książce ma być też przedstawione to, jak bagatelizowane są kobiece objawy, kobiece problemy zdrowotne, jakieś kobiece dolegliwości. O następnej książce mam dosłownie jedno zdanie do powiedzenia. Pogo autorstwa Jakuby Sieczki, Sieczko? Jeśli tak to będzie Sieczki. Jakuba Sieczki, czyli polski reportaż o pracy w pogotowiu. Kolejna książka to jest książka o precedensie, o którym ja w ogóle nie wiedziałam. Ja się dowiedziałam o nim jakieś 2 lata temu, oglądając jakiś dokument, czyli tytuł Łowcy skór. Łowcy skór, czyli reportaż opowiadający o pewnym koszmarnym i makabrycznym precederze, który miał miejsce w Łodzi, a mianowicie o współpracy pomiędzy personelem medycznym a zakładami pogrzebowymi. To samo w sobie nie brzmi źle, natomiast już rzeczy takie jak handel informacjami o zgonie, jak opóźnianie wyjazdów karetek, jak taki chaos i brak przejrzystości w wydawaniu leków niebezpiecznych, czy też jakieś takie nagłe, tajemnicze zgony w karetkach, to już po prostu brzmi przerażająco i cały ten preceder, wszystko to, co się właśnie działo w tym pogotowiu, między tym pogotowiem a tymi domami pogrzebowymi, to jest po prostu jakbyście sobie jakiś chory kryminał wymyślili. Tylko że to nie był chory kryminał, to się działo naprawdę w Polsce. Następny tekst, na którym bardzo mi zależy, żeby przeczytać i postaram się go faktycznie przeczytać, to jest tekst Susan Sontag, AIDS jako metafora. To są dwa eseje zebrane razem. W jednym z nich Susan Sontag analizuje jakieś dzieła literackie, utwory i dokonuje analizy choroby. Robi to na przykładzie z tego, co się orientuje, gruźlicy i chorób nowotworowych i analizując osoby, przedstawienie osób chorujących właśnie na to, pokazuje, jak stygmatowane były te osoby, jak demonizowane były właśnie osoby chore. A drugi esej skupia się już konkretnie na AIDS i przedstawia takie społeczne wyobrażenia związane z tą chorobą. Już kończymy, obiecuję. Zostały tylko dwie książki. Pierwszą z nich są Nieobecni, Milczenie wokół chorób psychicznych w rodzinie, autorstwa pani Meg Kissinger. I tutaj autorka na przykładzie własnej rodziny pokazuje, jak właśnie takie ukrywanie, jak milczenie na temat jakichś kryzysów psychicznych powoduje tylko i wyłącznie więcej cierpienia. I autorka robi to po prostu na przykładzie własnej rodziny, gdzie między innymi ukrywano przed nią to, że matka choruje na depresję i ta matka czasem znika. I podczas gdy matka znikała, ona po prostu była w szpitalu psychiatrycznym i autorka właśnie przedstawia konsekwencje takiego ukrywania właśnie kryzysów zdrowia. I ostatnia już książka, o której Wam dzisiaj opowiem, to jest Eksperyment. Napisał ją Luke Dietrich i to jest książka, która eksploruje temat tego, kiedy jeszcze mówimy o badaniach medycznych, a kiedy już mówimy o zbrodni. To jest historia kogoś, kto w literaturze, że tak powiem, fachowej, w literaturze medycznej jest znany jako pacjent HM.
Naprawdę nazywał się, już Wam tu przeczytam, Henry Gustav Molaison. I to jest człowiek, który chorował na epilepsję i po tej eksperymentalnej operacji mózgu stracił możliwość tworzenia nowych wspomnień. Pamiętał wszystko do momentu operacji, ale potem już jego mózg po prostu nie był w stanie zapisywać tego wszystkiego, co się dzieje. I od tego momentu, od czasu właśnie tej eksperymentalnej operacji, Henry stał się przedmiotem badań. I to, co jest najbardziej przerażające według mnie, to to, że on nawet po śmierci był wbrew swojej woli poddany badaniom. Po jego śmierci dokonano sekcji jego mózgu i co było najgorsze, ta sekcja była transmitowana. Ta sekcja była transmitowana i z tego, co gdzieś tam wyczytałam, oglądały ją 3 miliony ludzi. No dobrze, dobrnęłam do końca. Opowiedziałam Wam o wszystkich książkach, które ja polecam. Opowiedziałam Wam o książkach, które chciałabym przeczytać, choć jestem świadoma tego, że ich wszystkich nie przeczytam. Agacia również Wam poleciła coś od siebie. Dajcie znać, po pierwsze, co przeczytaliście w czerwcu w ramach bingo, czy udało Wam się przeczytać jakąś książkę wokół religii, bogów, wierzeń, wyznań itd., itd. Oraz jakie macie plany związane z tematami medycznymi, którym poświęcimy to lipcowe bingo. Ja tymczasem dziękuję Wam za czas, za uwagę, życzę Wam miłego dnia, nocy, wieczoru, kiedykolwiek to oglądacie i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się.